Ech, bądź mną. Anon level dwudziesty ósmy. Odkąd pamiętam, mój stary był fanatykiem leczo. Odkąd kurwa pamiętam, tylko to gotował. Zaczęło się niewinnie, jakoś za komuny, jak pojechali z matką i starszym bratem na Węgry. Tak mu kurwa posmakowało, że zajebał cały garnek miejscowemu Makłowiczowi i wpierdolił razem z matką i bratem do malucha, po czym zaczął spierdalać. Do dziś matka opowiada, jak z bananem na ryju wpierdalał chochla za chochlą, aż sraki dostał. Kurwa, komuna jak chuj. Stacji nie ma i co kawałek zatrzymywał się w krzakach i srał na pomarańczowo. Ale wpierdalał bez opamiętania, aż się skończyło. Wyjebał ten garnek i mówi: Grażyna, jutro leczo na obiad. Stara panika w oczach. Brat zaczął płakać. Po powrocie do domu polazł na rynek w poszukiwaniu papryki. Chuj, nakupował ze trzydzieści kilo, przytargał kocioł do weków i wstawił na gazówkę. Jaki był wkurwiony, bo akurat remont instalacji w bloku mieliśmy. Pobiegł do monterów i zaczął ich napierdalać chochlą, aż go milicja na dwadzieścia cztery zamknęła. Teraz kurwa wszem i wobec opowiada, jak on to za komuny nie siedział za wolność kraju. Chuja prawda, siedział za leczo. Jebany teraz potrafi stać nad garem cztery godziny i wysyłać mnie dwa razy dziennie po paprykę do sklepu, bo sam ma zakaz wstępu. Ekspedientka na mój widok wypierdala z magazynu bez słowa worek z papryką. Tachaj to kurwa na trzecie piętro bez windy. Raz chciałem się wykąpać, to kurwa nie teraz, bo się papryka moczy. Noż kurwa, żeby we własnym domu nie można było się umyć. Jebany potrafi stać nad garem i do siebie gadać. Ale bym sobie leczo zjadł. Mm. Potrafi zajebać cały zamrażalnik tym gównem. Za dzieciaka na Wielkanoc kazał nam iść szukać prezentów od zajączka pod blokiem. I kurwa, co znalazłem pod krzakiem? Słoik leczo, kurwa! Super prezent! Pomijam fakt, że słoik był ciepły, a stary mi go zajebał i wpierdolił na śniadanie. Zresztą on nic innego nie wpierdala. Kiedyś chciałem sobie lody zeżreć. Stary oczywiście maczał w tym palce i zrobił lody z leczo. Kurwa, wyobraźcie sobie leczo na patyku. Raz przejebał z solą i pieprzem, bo mu opakowanie do gara wpadło. I tak to kurwa zeżar. piętnaście litrów w dwa dni, czaicie? Żarł i srał leczo. Brat mu powiedział, żeby sobie rurę z dupy do mordy zamontował, bo się wkurwił na niego. Ojciec okładał go workiem z papryką, a potem lamentował, że dwadzieścia kilo do wyjebania przez niego. Wigilia, święta, stypy, tylko kurwa leczo na obiad. Goście już do nas nie przychodzą, bo kto kurwa będzie wódkę leczo zagryzał. Raz w Krakowie na wycieczce ze starymi chciałem iść do McDonalda, to on: gdzie te kurwa chemię będziesz żar? Tatuś nagotował dobre jedzonko. I zdejmuje termos wojskowy z pleców na środku rynku. Matka w torbie na szczęście dwa bochenki chleba miała przygotowane na tę okazję. Siara przed kolegami, bo jak mnie w podbazie na wycieczkę do Biskupina wysłali, to stary przytargał przyczepkę z beczką od kapusty kiszonej, pełnej oczywiście kurwa leczo. Zjedz sobie, cały dzień będziecie chodzili.
Potrafi całego świniaka wjebać zamiast kiełbasy do tego chujstwa, bo niby taniej. A właśnie, kupił sobie kocioł elektryczny na pięćset litrów i wstawił do suszarni w bloku. Administracja już olewa sąsiadów, że ma go stamtąd wyjebać. Poddali się po siedemdziesiątym wezwaniu. Teraz zamawia paprykę z gospodarstwa. Hurtowo. Matka płacze, że przez to jego leczo nie ma na nic innego kasy, więc wymyślił, że zrobi bar, w którym będzie leczo. Tylko leczo. Na gęsto, na rzadko, na srako i owako. Ojciec jak tylko mógł kombinował kasę na nowy interes. Po wizycie w kilku bankach, których zresztą stwierdzili, że jest niedojebany mózgowo, siedział przez tydzień wkurwiony i kminił. Tak kurwa kminił, że w sobotę o czwartej ranem wyjebał z zaanektowanej suszarni, krzycząc coś o Węgrach. A właśnie, w suszarni odcięli mu prąd po pół roku, więc tylko teraz przesiadywał tam i przytulał kocioł. Znowu gotował w domu, nakurwiając rachunek za gaz. Strasznie ból dupił, jak te z administracji nic nie rozumieją i tylko żerują na czynszach. W końcu kurwy mogły mu ten prąd zostawić, bo znowu cała chałupa jebie. Wrócił do domu z furią w oczach, że kurwy nie chciały mu biletu sprzedać na polskiego busa z bagażem w postaci kotła pięćset litrów. W końcu wujka, który w budowlance robi, wyżebrał busa, którym to na Węgry pojedzie. Napierdalał o swojej wizji interesu cały kurwa dzień, napierdalając nożem papryki w łazience, na przemian stojąc w kuchni przy garze. Machał w nim jak kurwa na spidzie, aż mu się oczy świeciły. Następnego dnia podjechał wujas, a ten mu kurwa kazał wpierdolić ten kocioł na pakę. Strasznie się pożarli, bo chciał jeszcze od niego na paliwo wyżebrać. Cebula mocno. Zaczęli się napierdalać w tej suszarni, aż matka musiała ich rozdzielać. Stary z limem pod okiem zwiesił pizdę i lamentował. Wujas zabrał busa i tyle go widzieliśmy. Skłócony jest strasznie z ojcem. W sumie mu się nie dziwię. Stary wjebał na uspokojenie cały gar, oczywiście nieprzemieszanego leczo, które od spodu się zdążyło przypalić. Dał przy tym pizdę na nas, że nie pilnowaliśmy. Jebie mnie to! Tym razem uderzył do jakiegoś kolegi z pracy, ale ten miał tylko osobówkę. Kurwił ojciec, ale chuj. Załadował gar piętnaście litrów do bagażnika i pojechali. Było pięć dni spokoju w domu. Wrócił, zajeżdżając pod dom jakąś ciężarówką z jakimś sprzętem i krzyczał: Grażyna! Zwalniam się z roboty! Znalazłem kurwa inwestora na Węgrzech! Kurwa... Tego było już za wiele. Z ciężarówki wysiadł jakiś koleś w wieku ojca, zaczął napierdalać jakieś byszy, ryszy, kisze, leczo, eżgar. Za chuja nie wiedziałem, o co mu chodzi, stary też nie, ale cieszył się jak dziecko. Podobno na wyjeździe molestował jakiegoś tłumacza, który mając go dość zgodził się na tłumaczenie rozmowy o interesie. Po tygodniu ponownego gotowania i wpierdalania leczo, kupili przy wylotówce z miasta jakąś ruderę do remontu. Stary podniecony na maksa spuszczał się nad wizją zarobienia kokosów na leczo. Chuj, niech mu się wiedzie. Ja miałem tego dość i podjąłem decyzję o wyprowadzce. Matka wkurwiona na mnie? Stary jeszcze bardziej, bo kto mu kurwa będzie pomagał? Kazałem mu spierdalać i zatrudnić kogoś.
Po remoncie ruszyli. Na początku napierdalał od rana do nocy przy tym swoim kotle pięćset litrów i sprzedawał, ale nie wyrabiał. Jaki wkurwiony był, że musiał zatrudnić osobę do pomocy. Biedny człowiek nie wiedział, na co się pisze. Co rusz kurwa zjebę od starego dostawał, że źle gotują to leczo, że on inaczej, że chuj go jasny szczeli. W międzyczasie zdążyłem się wyprowadzić około pięćdziesiąt kilometrów od domu. Ale to niestety nie koniec przygody. Minęło kilka tygodni, odkąd mnie nie ma w domu. Dzwonię co dzień do matki, ta w sumie już nie taka wkurwiona, bo starego w domu całe dnie nie ma, interes nawet idzie. Coś mi gada, że stary ochujał, bo te ludzie leczo żrą jak pojebane i będzie jakąś fabrykę stawiać z tym Węgrem. Chuj, dobrze, że się w tym stary odnalazł, może to i lepiej? Nie. Nie było lepiej. Staremu odkurwiło do tego stopnia, że postanowił pierdolnąć sobie gar największy kurwa na świecie. Przekurwa wyjebisty. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać. Ten, co na początku robił, nawet dostał jakąś wyżej posadę. Stary, mimo że jest prezes, to sam zapierdala przy tych kotłach, bo co chwilę chujoza go łapie, jak widzi, jak u niego leczo bezczeszcza. Matka dzwoni i mówi, że stary o jakieś fundusze się stara, dofinansowanie. Jak się okazało, chuja w zęby dostał. Ponoć sam marszałek starego chce pozwać, bo taką manianę opierdolił przy wniosku. Jebany chciał dotację na innowacyjność, to go wyśmiali, że leczo to nie innowacyjność i ma spierdalać. Tak w skrócie, kurwica go ponoć nieziemska wzięła, że pieniądz obok nosa przeszedł. Ale nie ma tego złego, bo stary dostał kontrakt na leczo do stonki. Teraz oprócz tego przekurwistego gara będzie miał całą linię chłodniczą. Węgier jak to usłyszał, to konia walił przez tydzień na zmianę z sekretarką. Znaczy, ona mu waliła, a nie on jej. Stwierdziłem, chuj. Pojadę zobaczyć, co tam się dzieje u ojca. Jadę se kurwa P K S-em, a tu z dziesięciu kilometrów widać wykurwistą jakąś fabrykę. Myślę sobie, o ty chuju stary, że się odpierdolił ładnie. Wyobraźcie sobie kurwa jakiś ciśnieniowy gar wielkości Pałacu Kultury i na tym jebitny kurwa neon leczo. O skurwysyn. Stary zamawia paprykę, pomidory już na wagony, zatrudnia jakieś pięćset ludzi, a oni... Nic nie wiedzą o leczo, sam muszę pilnować, jak to mówi. Zajeżdżam pod tą starego fabrykę, on do mnie wychodzi i mówi: patrz kurwa synek, trzeba było tu zostać i mnie pomagać, byś dyrektorem został. Wchodzimy do odjebanego gabinetu, a tu kurwa oczom nie wierzę. Basen z leczo. Kurwa, olimpijski basen pełen leczo. Stary rozbiera się do kołego pindola i wpierdala się do basenu z leczo. Kurwa, co tu się odjebuje? Wychodzę, nie zdzierżę. Potykam się o jakiegoś przestraszonego technika, który się drze. Panie prezes, zawór ciśnieniowy się zaczął, zaraz to wszystko wykurwi w powietrze.
Odwracam się i widzę starego z fiutem na wierzchu, jak w przerażeniu patrzy na pojawiające się pęknięcie w przekurwistym garze z leczo. Kurwa! Nie dokończył. Gdy całe leczo zaczęło spierdalać, jakby łysy z Brejzy strysnął przez tę szczelinę, zalewając miasto. Nawet na T V N o tym mówili. Miasto zalane przez leczo. Stary taką traumę wyłapał, że mi czasem go było żal. Odgrzewał tylko to leczo, co było w zamrażarce i wpierdalał. Do nikogo się nie odzywał. Wpierdalał i milczał. Milczał i wpierdalał. A nie, jeszcze sraki dostał, ale nawet na kiblu srając przepuszczał przez siebie leczo. Tylko przez sen kurwował na jakiegoś zenka, co mu sabotaż fabryki z zazdrości robił. Aż nadszedł ten dzień. O, ja głupi. Miałem nadzieję, że nie nadejdzie. Stary obudził się z okrzykiem. Wiem! Wiem, kurwa! Wiem! W tym momencie optymizm prysnął jak dobrze wyrośnięty pryszcz. Bo chuj się znów do domu przeprowadzałem. Stary ubrał się i o dziwo nie zeżarł leczo na śniadanie, tylko wyjebał z domu jeszcze szybciej niż wtedy jak na Węgry jechał. Myślę sobie, po kiego grzyba, co on znowu kurwa wymyślił? To ci kasę za odszkodowanie ma, to niech sobie siedzi na piździe w domu i się nie rusza. No ale nie mój stary. Wrócił po południu. Czerwony jak sam skurwysyn na ryju i dyszący jakby ataku astmy dostał. Spodziewałem się kolejnych worków z papryką, ale tym razem się na nieszczęście myliłem. Przytargał jakąś torbę ważącą z pięćdziesiąt kilo, jakieś siaty z ubraniami. Nie zgadniecie, co ten stary pojeb wymyślił. Za chuja nie zgadniecie. Też bym nie zgadł. Aż mnie na moje nieszczęście oświecił. Anon, pamiętasz tę sąsiadkę? Co ona tam po tych szamanach jeździła? Spod trójki, nie? O chuj mu chodzi, pomyślałem. No pamiętam, tata, a co z nią? Jak ja żałuję, że kurwa zapytałem. Bo oni tam leczą raka i ją wyliczyli. Kurwa. No nie. W tym momencie rzuca otwartą torbę i siatę na szklany stół, z której wysypują się instrumenta lekarskie. Torba ciężka jak sam skurwysyn. Blat pęka, matka drze mordę na ojca, a on na nią, że nic się nie stało i kupi nowy. Jakiś pies w korytarzu. Od kiedy mamy psa? Chce iść się wysrać, bo go stary leczo karmi i wali taką srakę jak ojciec po tym żarciu. Cyrk kurwa na gąsienicach. Tak. Zgadliście. Stary chce leczyć raka przy pomocy leczo. Ręce opadli. Twice. Dzwoni do wujasa, tego od budowlanki, ale tylko się połączył, to usłyszałem ze słuchawki stek urywanych przekleństw najwyższych lotów pod adresem starego. Chuj mu w dupę. Stary nie był dłużny. Poleciał na pocztę dać ogłoszenie do gazety. Później w kilka dni ogarnął nową miejscówkę z równie jebitnym neonem. Tak, to ten co z fabryki dostał. Tutaj leczo raka.
Nagrał nawet komórką reklamę, co ją wysłał do naszej kablówki. Kobita idzie ulicą i pyta przechodnia: gdzie tu leczo raka? W tym momencie wyskakuje mój stary w kitlu i drze japę. Tu leczo! I adres. Żenua, level over nine thousand albo i lepiej. Siara się na mieście pokazać. Pacjenty walą drzwiami i oknami. Jak łatwo się domyślić, wcale kurwa nie leczo. Po pół roku do starego przyjebała się izba lekarstwa, że nie ma prawa wykonywania zawodu i chuj bombki strzelił. Staremu dowalili wyrok w zawiasach. Na szczęście odszkodowania z kasy po fabryce popłacił. Teraz kurwi chuj w domu, że nic nie pozwalają w tym kraju. Miałeś, stary capie, zajebisty pomysł. Taki był wkurwiony, że znów żarł i strał leczem. Aż pewnego dnia przyniósł z kiosku po egzemplarzu wędkarza polskiego, świata wędkarza i super karpia. No i się zaczęło.